Legendarny czołg Nosorich, który przeszedł przez wiele w ciągu roku, jeden obliczyliśmy 5 efektów. To, co właśnie zobaczyłeś, wydarzyło się zaledwie miesiąc temu, w sierpniu. Ukraiński czołg Leopard 2 polował na rosyjskich żołnierzy na ulicach Pokrowska. Aby wykonać to zadanie, lufa o kalibrze 120 mm czystej siły ognia niszczyła wszystko, co napotkała na swojej drodze. Niewielu wie, ale jest tu poważny problem. Ten sam czołg, który widziałeś na ulicach, jest łatwym i kosztownym celem. Podczas gdy on poluje na żołnierzy, tysiące rosyjskich dronów na niebie poluje na niego. Jeden niestety wygrywają tę bitwę. Abyś znał skalę tego problemu, w lipcu Rosja wystrzeliła ponad 6000 dronów przeciw Ukrainie, czyli 15 razy więcej niż rok temu. Jeden każdy z tych dronów może w kilka sekund zamienić czołg wart miliony w złom. Czołgi, cóż, one wyraźnie przegrywają tę wojnę. Tylko że czego Rosjanie się nie spodziewali, to że Ukraina miała asa w rękawie, a ten as może całkowicie odmienić tę grę. A wiesz, co jest jeszcze bardziej niesamowite? Zamierzają do tego użyć własnych czołgów Leopard, tylko nie w taki sposób, jak sobie wyobrażasz. Aby zrozumieć genialność tego rozwiązania, najpierw musisz zobaczyć, z jakim problemem Ukraina mierzy się na niebie. W lipcu 2024 roku Rosja wystrzeliła 423 drony przeciwko Ukrainie. Wtedy wydawało się to bardzo dużo, ale jeśli spojrzysz na to dzisiaj, wyglądało to tylko na próbę generalną. Bo tylko w lipcu 2025 roku ta liczba eksplodowała do ponad 6000 dronów. Mówię o wzroście o 1378% w zaledwie jeden rok. A te liczby nie opowiadają całej historii. Od marca do maja 2025 Rosja wystrzeliła prawie 8000 dronów, średnio 110 na atak. Każdej nocy miasta takie jak Kijów żyją w ciągłym terrorze syren. Ogłuszający dźwięk rozbrzmiewa przez wiele godzin. A sytuacja staje się jeszcze gorsza. Rosja wypracowała przerażający schemat. Za każdym razem, gdy dochodzi do rozmów pokojowych lub ważnego wydarzenia dyplomatycznego, Putin wydaje rozkaz przeprowadzenia masowego ataku dronów w odpowiedzi. Dobrym przykładem tego była sytuacja po rozmowach w Stambule w maju, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę ponad 250 dronami.
Gdy Putin rozmawiał telefonicznie z Trumpem w lipcu, odpowiedź przyszła tej samej nocy. 750 dronów wystrzelonych w kierunku ukraińskich celów. Szczyt na Alasce w sierpniu został zaatakowany przez niemal 550 dronów, a ostatnio we wrześniu Rosja pobiła swój własny rekord. W ciągu jednej nocy wystrzelono 823 drony i pociski, a Putin zamienił drony w broń terroru psychologicznego. Syreny alarmu lotniczego w Kijowie wyły przez 43 godziny w ciągu jednego tygodnia. Wyobraź sobie życie w takich warunkach. Wyobraź sobie próbę snu, pracy, prowadzenia normalnego życia, kiedy niebo w każdej chwili może przynieść śmierć. Ale prawdziwy problem to nie tylko liczba dronów, to okrutna matematyka stojąca za każdą przechwyconą maszyną. Rosyjski dron Shahed kosztuje od 10 do 50 tysięcy dolarów, jeśli jest produkowany w kraju. Kiedy jest importowany z Iranu, cena wzrasta do 193 tysiące dolarów. Mimo to są to niskie kwoty w porównaniu do tego, ile Ukraina musi wydać, żeby się bronić. Kiedy Ukraina wykrywa zbliżający się rój dronów, musi zdecydować, jak zareagować. Wszystkie opcje są ekonomicznie katastrofalne. Na przykład pocisk z systemu IRIS-T kosztuje 485 tysięcy dolarów, natomiast pocisk NASAMS może kosztować nawet 1 milion 200 tysięcy dolarów. Nawet nie muszę wspominać o Patriocie. Jeden taki pocisk kosztuje imponujące 4 miliony dolarów. Zauważasz problem? Ukraina wydaje pocisk za 4 miliony dolarów, żeby zniszczyć drona wartego 20 tysięcy dolarów. To wojna o zasoby, której Ukraina nie wygra samodzielnie na dłuższą metę. Nawet gdy Ukraina z powodzeniem przechwytuje 100% atakujących dronów, i tak przegrywa. Z ekonomicznego punktu widzenia Rosja wydaje 200 milionów na drony, zmuszając Ukrainę do wydania 2 miliardy na ich przechwytywanie. Każdy przechwycony dron to rosyjskie zwycięstwo ekonomiczne, nawet gdy dron zostaje zniszczony. Jeden, co gorsza, Putin jest w stanie produkować drony szybciej, niż NATO jest w stanie produkować drogie pociski. W końcu Ukraina ma setki czołgów Leopard 1, które otrzymała od różnych krajów europejskich. Niemcy, Dania i Holandia wysłały te weterany wojenne, które przez dziesięciolecia służyły w ich siłach zbrojnych. Te czołgi zostały zbudowane w 1965 roku, w czasach, gdy niemieccy inżynierowie wierzyli, że ciężki pancerz stał się przestarzały.
Filozofia była prosta. Jeśli nowa broń przeciwpancerna jest w stanie przebić każdy pancerz, to po co dźwigać dodatkowy ciężar? Lepiej zainwestować w mobilność i siłę ognia. Dlatego Leopard 1 miał pancerz o grubości tylko 10-70 mm stali. To wystarczy, żeby wytrzymać ostrzał z karabinów maszynowych i małych działek automatycznych. Ale, jak właśnie widziałeś, to niewystarczające przeciwko nowoczesnej broni. We współczesnej wojnie każdy dron, kamikadze lub pocisk przeciwpancerny zamienia te czołgi w piece. Dlatego większość Leopardów 1 stała w magazynach, czekając na misję, która nigdy nie nadchodziła. Żołnierz z jednostki Da Vinci wyjaśnił problem wprost. Nasze drony teraz palą pojazdy wroga, gdy te jeszcze zbliżają się do naszych linii. Jeśli nasze drony robią to z rosyjskimi czołgami, rosyjskie drony robią to samo z naszymi Leopardami. Stało się jasne, że użycie Leoparda 1 w ataku frontalnym dzisiaj to praktycznie wyrok śmierci dla całej załogi. Opancerzenie skuteczne w latach 60. jest dziś bezbronne wobec dronów z 2025 roku. Tu właśnie wkraczają inżynierowie z Rheinmetall. Oni dostrzegli szansę tam, gdzie inni widzieli problem. A co jeśli słabość Leopardów 1 mogłaby stać się ich siłą? A co jeśli cienki pancerz, który czynił je bezużytecznymi w walce lądowej, sprawiłby, że stałyby się idealne do zupełnie innej misji? Obrona przeciwlotnicza nie potrzebuje ciężkiego pancerza, potrzebuje mobilności, szybkości i zdolności do szybkiego przemieszczania się. Jeden w tym Leopard 1 jest doskonały. Leopard 1 z silnikiem MTU o mocy 830 konie mechaniczne osiąga 70 km/h na drogach i ma zasięg 600 km. Może towarzyszyć każdej formacji zmechanizowanej i szybko dotrzeć tam, gdzie jest potrzebny. Jeden wtedy pojawił się rewolucyjny pomysł: całkowicie usunąć oryginalną wieżę i zastąpić ją czymś zupełnie nowym. Wieża bojowa Leoparda 1 ważyła 10 ton i była wyposażona w działo kalibru 105 mm. W jej miejsce zamontowano coś, co wygląda jak z filmu science fiction. System obrony przeciwlotniczej Sky Ranger. Wieża Sky Ranger waży zaledwie 4,5 tony, czyli o połowę mniej niż oryginalna wieża. To nie tylko zmniejsza całkowitą masę pojazdu, ale także znacząco poprawia jego zwinność i przyspieszenie.
Podwozie teraz dźwiga mniejszy ciężar i lepiej radzi sobie w trudnym terenie, a wewnątrz tej kompaktowej wieży zaawansowana technologia sprawiłaby, że każdy inżynier wojskowy z lat 60. uwierzyłby w kosmitów. Sercem systemu jest działko rewolwerowe OEM kalibru 35 mm, które wystrzeliwuje 1000 pocisków na minutę. Dla zobrazowania tej prędkości 16 strzałów na sekundę to jak karabin maszynowy, ale strzelający pociskami artyleryjskimi. Skuteczny zasięg sięga 4000 metrów przeciwko celom powietrznym, tworząc ogromną bańkę obronną wokół pojazdu. W tej bańce każdy dron przeżyje tylko kilka sekund po wleceniu. Wieża mieści 252 pociski gotowe do wystrzału, co wystarcza do zwalczania wielu rojów dronów, zanim zajdzie potrzeba przeładowania. System może przełączać się między trybem automatycznym a ręcznym, w zależności od sytuacji. Ale tutaj dochodzimy do zaskakującego szczegółu. Dlaczego to nie są zwykłe strzały? Prawdziwa magia tkwi w amunicji AHEAD. Kiedy wystrzeliwujesz pocisk AHEAD, nie musi on trafić bezpośrednio w drona. Byłoby niemożliwe trafić w cel o wielkości 2 metrów lecący z odległości kilku kilometrów z absolutną precyzją za każdym razem. Zamiast tego amunicja wykorzystuje innowacyjną technologię. Te dane są natychmiast przesyłane do komputera sterującego ogniem. Komputer już śledzi cel za pomocą precyzyjnych radarów. Oblicza dokładną trajektorię drona, trajektorię pocisku i określa idealny punkt w przestrzeni, w którym oba się spotkają. W dokładnie wyliczonym przez komputer momencie elektroniczny zapalnik detonuje i ta eksplozja uwalnia właściwy ładunek. 152 pociski z wolframu. Te pociski tworzą śmiercionośną chmurę metalu w kształcie stożka. Gęstość tej chmury jest obliczona tak, aby statystycznie było niemożliwe, by jakikolwiek dron przeszedł przez nią bez szwanku. Rosyjski dron więc leci prosto w tę ścianę z wolframu i dosłownie zostaje rozerwany na kawałki. Silnik, elektronika, powierzchnie sterujące, struktura – wszystko zostaje zniszczone jednocześnie. Testy praktyczne pokazują miażdżącą skuteczność tego systemu. Rój 8 dronów został unieszkodliwiony zaledwie 18 strzałami, z czego większość została zniszczona już przy pierwszych 6 strzałach. A tutaj jest najbardziej genialna część całej tej operacji.
Amunicja AHEAD kosztuje tylko 4000 dolarów. 4000 dolarów w porównaniu do 4 milionów za rakietę Patriot. Ukraina może wystrzelić 1000 pocisków AHEAD za cenę jednej rakiety Patriot. Może wystrzelić 250 za cenę jednej rakiety NASAMS. Może wystrzelić 112 za cenę jednej rakiety IRIS-T. A pamiętasz drona Shahed, który kosztuje 20 tysięcy dolarów? Amunicja AHEAD kosztuje mniej niż sam dron, który niszczy. Ukraina wreszcie zmieniła przebieg wojny na swoją korzyść. Teraz to Rosja przegrywa ekonomicznie przy każdym starciu, nawet gdy jej drony zdołają przelecieć. Ale system Sky Ranger to nie tylko działo i inteligentna amunicja. Ma najnowocześniejsze oczy i mózg, które robią całą różnicę między dobrym systemem a rewolucyjnym. System wykorzystuje radary Active Electronically Scanned Array, które nieustannie skanują niebo. W przeciwieństwie do starych radarów mechanicznych, które obracają się jak talerze, te radary mogą jednocześnie śledzić wiele celów we wszystkich kierunkach. Gdy wykryją coś podejrzanego, dedykowany radar śledzący przejmuje kontrolę. Ten radar ma bardzo wysoką prędkość skanowania i precyzję na poziomie milimetra. Jest w stanie śledzić nawet małe drony lecące w formacji. Gdy rój rosyjskich dronów się zbliża, system automatycznie priorytetuje zagrożenia. Najpierw drony najbliższe, potem najszybsze, a następnie te, które lecą w kierunku kluczowych celów. Czas od wykrycia do reakcji mierzony jest w sekundach. Teraz każdy czołg Leopard wyposażony w Sky Ranger może chronić obszar o powierzchni 4 na 4 km. A ponieważ jest zamontowany na mobilnym podwoziu, które porusza się z prędkością 70 km na godzinę, może szybko przemieścić się tam, gdzie zagrożenie jest największe. Jeden, muszę ci coś powiedzieć. Ta koncepcja działa nie tylko w teorii, nie, ona już udowodniła swoją skuteczność w praktyce. Ukraina używa GEPARA, starszego systemu, opartego na tej samej podstawowej zasadzie. Ukraińskie załogi zgłaszają 90% skuteczność przeciwko dronom. Shahed, a GEPAR to w zasadzie dziadek Skyrangera. Również używa podwozia Leoparda 1, również ma działa 35 mm, ale korzysta z technologii z lat 70. Mimo to okazał się niezwykle skuteczny. Ukraińscy żołnierze opisują Geparda jako najlepszą broń przeciwko dronom Shahed. Raporty z pola bitwy dokumentują, że pojedyncze załogi zestrzeliwują dziesiątki dronów, a nawet pociski manewrujące. Dobrą wiadomością jest to, że We wrześniu firma Rheinmetall podpisała kontrakt wart setki milionów euro na dostawę systemów Sky Ranger dla Ukrainy. Ponieważ każdy system kosztuje około 12 milionów dolarów, sugeruje to, że do końca 2025 roku na Ukrainę trafią dziesiątki tych łowców dronów. Jak widać, sukces tego systemu może na nowo zdefiniować, jak armie na całym świecie postrzegają obronę przeciwlotniczą. Doktryna wojskowa zmienia się w czasie rzeczywistym, wymuszona przez realia pola bitwy. Kiedy czołgi nie mogą już posuwać się naprzód na linii frontu, zamień je w łowców nieba. Gdy drogie pociski przestają być opłacalne, wróć do inteligentnych dział. Kiedy wojna się zmienia, dostosuj się, inżynierowie świata. Usłyszenie ofiary to lekcja adaptacji w czasie wojny. Zwycięstwo nie przypada temu, kto ma najdroższą lub najnowszą technologię. Przypada temu, kto potrafi najlepiej dostosować to, co ma, do stawienia czoła realnym zagrożeniom. Chciałbym poznać Twoją opinię. Co sądzisz o tej transformacji przestarzałych czołgów w łowców dronów? Uważasz, że ten koncept będzie używany w przyszłości, czy to tylko tymczasowe rozwiązanie? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Jeśli ten materiał pomógł Ci lepiej zrozumieć tę rewolucję we współczesnej wojnie, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film. Do następnego razu.